Zobaczcie, porozstawiane namioty. W mieście São Paulo jest zarejestrowanych trzydzieści jeden tysięcy bezdomnych, ale jest po prostu tragicznie, nie? Bogactwo, powiedziałbym, że to jest kompletnie inny świat w tym miejscu. Siemanko mordeczki, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z São Paulo. Jestem w São Paulo, zamierzam spędzić tutaj cztery dni. I w dzisiejszym odcinku pomysł jest taki, żeby pokazać wam dwie strony tego miasta. Stronę kontrastową, tak zwaną biedniejszą, e, zwykłą szarą rzeczywistość i e, drugą stronę bogactwo i generalnie ustatkowanie. Czekam teraz na Ubera i za chwilę będziemy ruszać w trasę. Mordeczki, dotarliśmy do centrum i tak jak już gadałem z, taks- z taksówkarzem, no jest w chuj przesranie, bo po prostu ludzie e, w taksówkach czasami e, wybijają szyby, jak się stoi i tak dalej, po prostu jak widzą telefon, to kradną. No i jest, i, i jest tutaj bardzo dużo bezdomnych. Jesteśmy teraz pod katedrą, która jest teatrem tutaj lokalnym. Wejdę z tej strony, żeby wam nagrać, bo teraz tak się trochę boję nagrywać. Muszę tutaj bardzo zwracać uwagę na to, gdzie nagrywam i co nagrywam. Byłem tutaj w rok temu, to nic nie nagrałem, bo, bo po prostu się bałem. Ale teraz w tym momencie mam mniej po prostu strachu. Zobaczcie. Tutaj macie budynki. Jesteśmy w samym, samym centrum São Paulo. Więc jak możecie zobaczyć, jest tutaj bardzo dużo budynków wysokich, bardzo dużo takiej nowocześniejszej architektury. Jak na przykład ten budynek tutaj. No a sama katedra, to sam teatr, przepraszam, to zobaczcie. On wygląda w ten sposób. Jest to naprawdę przepiękny budynek z czasów kolonizacji portugalskiej. Wejdę do środka i nagram wam też, jak to wygląda w środku.
Tam jak widzicie pod tą ścianą wszyscy to są bezdomni. Oni tam po prostu śpią. Zobaczcie, tutaj pan sobie śpi pod katedrą. Musicie skumać, że São Paulo to jest największe miasto na kontynencie południowoamerykańskim i mieszka tutaj ponad dwadzieścia milionów ludzi. Jeśli licząc wszystkie te miasta, które przylegają do São Paulo, a granicy między nimi w ogóle nie widać, bo to jest tak jak Katowice i Gliwice. Jeżeli liczyć samo São Paulo, to trzynaście milionów ludzi, co czyni je naprawdę największym miastem na tym kontynencie. Będę do was mówił, ale przy okazji wam nagram. Miasto jest po prostu ogromne, ja sam jestem w ogóle zdziwiony, że to wszystko działa. No i też ważna kwestia jest taka, że czytając najnowsze statystyki z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, e, to w mieście São Paulo jest zarejestrowanych trzydzieści jeden tysięcy bezdomnych, co czyni je miastem, które ma po prostu największą ilość tych bezdomnych. Więc jak będę po prostu ich mijał, to będę wam ich nagrywał. Jest tu o ich od zajebania. Eee, po pandemii podobno liczba e, ich wzrosła o trzydzieści procent, więc jest naprawdę kolosalna kwota, e, kolosalna ilość ich. Dla porównania San Francisco w Stanach Zjednoczonych, które jest brane jako miasto z którą dużą ilością bezdomnych, ma ich około osiemnaście tysięcy, więc tutaj jest naprawdę poruszająca liczba. Przejdziemy się w stronę katedry metropolitalnej, tak zwana praca, e, Praça Sé, i tam e, zobaczymy, jak wygląda ta katedra, bo ona jest naprawdę piękna.
Bardzo stara, fajna, dobrze utrzymana architektura kolonialna. No a na samym placu jest po prostu też ogrom bezdomnych. Mówię wam to, bo już tutaj byłem rok temu, tak jak wam wcześniej powiedziałem, dlatego to wiem. Natomiast wtedy źle trafiłem, pojechałem do centrum. Była niedziela, było jakieś święto dodatkowo, więc tutaj było zupełnie pusto, byli sami bezdomni. Byłem tak obsrany, że nic mi się nie udało nagrać. A dzisiaj wygląda to w ten sposób. Tutaj macie e, jakiś budynek rządowy obstawiony. Policja jeździ. Ogólnie jeśli chodzi o policjantów, to jest tutaj ich całkiem spoko. Tylko problem jest taki, że e, no, ludzie, którzy na przykład kradną, robią napady, no to robią to w jakichś miejscach, gdzie policja tego nie widzi. Jeżeli chodzi o jakieś przekupywanie policji i, e, i jakieś korupcja, żeby oni na przykład nie patrzyli na to, to tutaj nie ma o tym mowy. Korupcji tutaj takiej nie ma. Jeżeli chodzi o korupcję, to tylko prze, jakiś yy, przemyt narkotyków czy, czy jakiś handel. Natomiast policja naprawdę strzeże ludzi. Zobaczcie, policja ciągle tutaj przejeżdża. Już tam też znowu stoi policja, więc tak naprawdę może się wydawać, że jest bezpiecznie. No ja w tym momencie nie czuję się jakiś niebezpiecznie. A tam na górze, zobaczcie, fajny mural. Pan sprzedaje złoto, tutaj drugi ten, co siedzi w żółtym takim kubraczku, przed nami też. Bardzo dużo jest takich ludzi zatrudnionych, którzy e, ogłaszają skup złota. Skup sprzedaż złota. Zobaczcie, zajebiste murale. I też São Paulo, z tego co wyczytałem, to jest miasto jedne z największą ilością wysokich budynków, drapaczy chmur. Jest tu ich naprawdę od zajebania. Jak będziemy na Avenida Paulista, to pokażę wam różnicę, bo tam ich jest najwięcej. A w tym momencie dochodzimy już do, do, pra, do placu C. I tam macie ten plac. I na końcu jego jest katedra. No i doszliśmy tutaj do katedry. Zobaczcie, budowla jest naprawdę niesamowita. Wielka. I prezentuje się naprawdę zajebiście.
Spróbujemy wejść do środka, bo jak byłem tutaj ostatnim razem, to mi się nie udało. No i znowu na samym środku policja, tu znowu Guardia Civil. Jest to od zajebania policjantów, ale zobaczcie, po lewej stronie, po prawej stronie, po drugiej stronie ulicy jest od chuja bezdomnych. Zobaczcie, przed nami katedra. A tam macie wszystkie te osoby, co tam są pod tymi drzewami, tam na tych murkach. Tutaj siedzący to są bezdomni. Nie wszyscy, ale większość. No i też sporo policji, tak jak możecie tutaj zobaczyć. No zobaczcie, jestem pod wrotami, pod wejściem do katedry. I ona jest naprawdę ogromna. Nie jestem w stanie jej objąć. Zobaczymy, czy da się tutaj wejść do środka. Tu macie apostołów. Po drugiej stronie też. No i z tyłu rzut na pracę. Kolejnym problemem São Paulo są, słuchajcie, narkotyki. I to nie byle jakie, bo można pomyśleć, że jesteśmy w Ameryce Południowej, więc kokaina i, i inne tego typu substancje, nie chcę mówić głośno, bo, bo mnie obserwują ludzie. Ale nie. E, jest taki nowy narkotyk, który nazywa się tak jak tutaj na ekranie. Jest on bardzo tani. E, powoduje bardzo silne uzależnienie po pierwszym użyciu. No i przez to dużo ludzi jest tutaj po prostu nieodwrotnie uzależnionych. Zobaczcie, władze miasta tutaj stawiają takie barierki, to dlatego, żeby ci bezdomni tutaj nie mogli wchodzić. Jak byłem tutaj rok temu, to było znacznie gorzej, ale yy, no oni nie mogą po prostu tutaj wchodzić. Yy, tym troszeczkę czyszczą to miasto z takiego uroku bezdomności. Ale no dalej jest, dalej jest po prostu tragicznie, nie? I nie, nie byłem jeszcze w żadnym mieście, mieście na świecie, gdzie była tak duża bezdomność. Widać było ją trochę w Atenach, jak byłem, ale no bez przesady. Tutaj jest naprawdę plaga. Przejdę się jeszcze trochę tam, w tamtą stronę, ale też nie będę kusił zbytnio losu. I później udamy się do, e, na ulicę Paulista Avenue, która jest takim ikonicznym miejscem w São Paulo, bo jest to miejsce takiego kultur, centrum biznesu, centrum dużych firm, e, muzeum i, i rozrywki.
No i wszystko jasne. Pan policjant mi wytłumaczył, bo się go podpytałem, o co chodzi. Chodzi o to, że jest teraz operacja Czyste Centro, czyli e, nasilili się tutaj policjanci. E, rząd wrzucił tutaj bardzo dużo patroli policji, poblokował barierkami dużo miejsc, żeby e, wyczyścić to centrum, e, żeby to było bardziej reprezentatywne i tak dalej. I jak widać, skutkuje. Jestem e, pozytywnie zaskoczony, chociaż dalej nie jest tutaj po prostu najlepiej. Zobaczcie, jesteśmy na kolejnym takim fajnym turystycznym punkcie. Napiszę wam na ekranie, co to jest. Natomiast tutaj macie yy, Departament Sprawiedliwości. No, budynki tutaj naprawdę są ładne, to wygląda fajnie. Już ma to swój ząb czasu, ale robi wrażenie. Ten budynek, ten i tamten to jest po prostu Trybunał Sprawiedliwości. Robi to niesamowitą różnicę. Jeszcze jak mi się uda, to przejdę się pod bank, e, bank, do, bank brazylijski, bank, Banco do Brasil, bo jest to jeden z największych i najfajniejszych budynków. W środku też jest fajna wystawa. I zobaczcie, przed nami mamy bank brazylijski, Banco do Brasil. Zaraz znajdę tutaj wejście. No zobaczcie na ilość tych wielkich drapaczów chmur. No po prostu miejska dżungla. Chyba wejście do banku jest z drugiej strony. W tamtym roku, jak w nim byłem, to była taka fajna wystawa artystyczna, takich falujących na wietrze yy, kawałków materiału. Może dzisiaj też, też mi się uda to zobaczyć. Jednak tutaj nie udało mi się znaleźć wejścia, bo jest zamknięte, jest jakaś renowacja. Ale poszwędamy się jeszcze chwilę po okolicy i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj jeszcze jest. São Paulo jest ogólnie domem dla wielu narodowości w Ameryce Południowej. Jest tutaj bardzo dużo e, ludzi pochodzenia japońskiego. E, między innymi mają e, największe, największą dzielnicę e, japońską poza Japonią na świecie. W następnym odcinku pokażę wam, jak ona wygląda. Ma tu też tutaj też dużo ludzi z Boliwii, jest tutaj bardzo dużo ludzi z Wenezueli, z Kolumbii, także no wielu ludzi tutaj po prostu mieszka, przez to też taki, taka liczba ludności tutaj się uzbierała.
I teraz, kochani, e, wchodzimy w kierunku dzielnicy Santa Ifigenia, które jest tutaj lokalnym miejscem wylęgarni Krako, uzależnionych od Kraku. Tak zwana e, brazylijska Krakolandia, na to się mówi. E, mam nadzieję, że nikt mi tutaj nie opierdoli kamery, bo, bo będą jaja. Zobaczcie, porozstawiane namioty. Normalnie sobie chłopaki siedzą. Tutaj też bardzo dużo śmieci. No i takie wózki ogólnie i miejsca, w których y, żyją jacyś ludzie na co dzień. A jesteśmy pod, po, przypominam, w centrum miasta. Słuchajcie, tutaj weszliśmy w taki dystrykt handlowy w São Paulo i ja tutaj też byłem rok temu. Tutaj w Ameryce Południowej to w ogóle śmiesznie jest wszystko zorganizowane. Jak już macie dystrykt handlowy, to na przykład macie lampy do oświetlenia i macie kurwa pięćdziesiąt sklepów z oświetleniem. Jak już chcecie jakieś telefony, to macie pięćdziesiąt sklepów z telefonem, jeden przy drugim, konkurencja jest ogromna. No śmiesznie to trochę zorganizowane, no ale tak tu i tutaj jest. Plus jest taki, no że dla konsumenta jest ogromny wybór i można po prostu y, iść do konkurencji i po prostu wynegocjować coś taniej, nie?
I dobra, dotarliśmy Uberem na Paulista Avenue i zobaczcie, co jest ciekawego. No, idąc tutaj po tych ulicach, kompletnie nie czujesz się w niebezpieczeństwie, kompletnie nie widzisz bezdomności, kompletnie nie widać tutaj jakichś wzmożonych patroli policji, więc moim zdaniem to miasto ma po prostu dwie twarze. Jedną, którą widzieliście przed chwilą i drugą, którą widzicie teraz. Zobaczcie sami. Avenida Paulista od chuja z fajnych samochodów, normalnych, dużo wysokich budynków, centra firm najróżniejszych światowych, reprezentatywne biura dla banków, dla korporacji i tak dalej. Więc ja pierwszy raz przychodząc z centrum na Avenida Paulista byłem po prostu mega zdziwiony, nie? Przejdę się jeszcze kawałek i wam pokażę, jak to wygląda, bo sama ulica ma chyba około dwa kilometry albo i nawet więcej. Zobaczcie, fajna y, instalacja artystyczna na ulicy. Jak idziesz, masz wrażenie, że na ciebie to patrzy. Mercedesy, tam jakieś pick-upy. No generalnie bogactwo. Powiedziałbym, że to jest kompletnie inny świat w tym miejscu. Musicie sami tego doświadczyć, bo tak tego nie czuć na wideo. Pewnie nie będzie tego aż tak widać, ale to jest po prostu coś zupełnie innego. Tam zobaczcie ten biały budynek, <clears throat> to jest McDonald's. I to jest chyba najładniejszy McDonald's, jaki widziałem w życiu. W takim e, historycznym budynku. Ciekawe, nie? Zobaczcie. Porsche, Land Rover.
Zobaczcie, tutaj już wszystko wygląda normalnie. Na ulicach nie widać bezdomnych. E, wszyscy są generalnie na luzie. Wiadomo, trzeba uważać przed złodziejami, bo jesteśmy w Ameryce Południowej, ale spoko. Budynki mieszkalne, porządek, brak śmieci. Zupełnie inny świat. Zobaczcie, niedługo święta i wywiesili Mikołaja. No racja, już zbliżamy się do grudnia, a temperatura dzisiaj jakieś dwadzieścia sześć stopni. W São Paulo jest ogólnie mniejsza temperatura niż w Rio. To dobrze, bo w Rio dosłownie e, spływało ze mnie. Natomiast ogólnie widzieliście, São Paulo jest e, bardzo różnorodnym miastem. Mieszka tutaj dużo narodowości z Ameryki Południowej i ma swoje dwie twarze. <clears throat> Ja tymczasem idę szukać jakiegoś żarcia. Nie jadłem dzisiaj obiadu, nie jadłem e, jeszcze nic. E, dochodzę już prawie do końca e, Avenida Paulista. No i e, powiem wam tyle, że e, mega się tutaj zmieniło, jeśli chodzi o to centrum. E, ci bezdomni, którzy tam byli, to faktycznie ta akcja Oczyścić Centrum dała trochę y, zmiany, bo jak ja tam byłem, tak jak wam mówiłem, było troszeczkę znacznie więcej bezdomnych i znacznie więcej brudu. To by było na tyle w tym filmie. Dzięki serdeczne za oglądanie. Eee, I co? Jak zwykle subskrybujcie, komentujcie i, i wysyłajcie filmy znajomym. Piszcie w komentarzu, co jeszcze byście chcieli zobaczyć w moich następnych filmach. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Elo!